Drogi synu, przyjmij to słowo od Boga do swojego serca. Często przechodzimy przez tak wiele zmagań, że nie możemy nawet uwierzyć, że to wszystko nam się przydarza. Zadajemy więc sobie pytanie, czy Bóg naprawdę ma kontrolę? Czy jest dla mnie wyjście? Prawda jest taka, że Bóg nigdy nie traci kontroli nad tym światem i zawsze działa w naszym życiu. Pomyśl ze mną. Oczywiście nie. Podobnie, co Bóg zaczyna, kończy. Zobacz, co jest napisane w Biblii. Jestem przekonany, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, dokończy je aż do dnia Chrystusa Jezusa. Filipian 1:6. Boże, masz w swoim życiu wielkie dzieło, ale diabeł chce uniemożliwić jego ukończenie. Zatem za każdym razem, gdy pomyślisz, że zło zwyciężyło i że Boga nie ma z tobą, pamiętaj o niezliczonych obietnicach zawartych w Biblii i podejmij zobowiązanie, że zjednoczysz swoje serce z Ojcem. Być może masz obszary w swoim życiu, które wymagają zmiany i tylko dzięki modlitwie twoje duchowe oczy zostaną otwarte. Wierz więc, Bóg jest z tobą, w radości i bólu, w zdrowiu i chorobie. Na łodzi staje twarzą w twarz z burzą, razem z tobą, a jedno Jego słowo wystarczy, aby silne wiatry ucichły. Nie ma problemu, to jest większe od Boga. A ten trudny etap, przez który przechodzisz, ma ci pokazać, że musi to być jedyne schronienie i twierdza, najcenniejszy skarb w twoim życiu. Amen. Jeśli wierzysz tym słowom, zostaw swoje amen w komentarzu. Zostaw lajka i subskrybuj. Niech cię Bóg błogosławi.